Tylko pokrótce powiem parę słów na temat właśnie tego, jak ważny jest to problem, bo oczywiście bardzo dużo mówi się o problemie infekcji pasożytniczych, infekcji przewodu pokarmowego, ale tak naprawdę nie do końca wszyscy wiemy, na ile jest to zagrożenie realne i na ile rzeczywiście nas dotyczy. Trochę światła na ten problem rzuca projekt, który pomagaliśmy uruchomić w Wojewódzkiej Inspekcji Sanitarnej w Olsztynie. Jest to bardzo ciekawy i bardzo ważny projekt realizowany pod kierunkiem pani magister Sylwii Krzantowskiej właśnie w Wojewódzkiej Stacji Sanitarno-Epidemiologicznej w Olsztynie, dotyczący badań przesiewowych występowania właśnie pasożytów jelitowych przede wszystkim u dzieci przedszkolnych. <clears throat> Bo dużo mówimy o tym, że nasze dzieci są szczególnie narażone na infekcje i łapanie pasożytów. Projekt rozpoczęto w 2019 roku i trwa do dziś i będzie oczywiście w dalszych latach kontynuowany. Natomiast już dziś możemy dużo, dużo powiedzieć na temat tego, w jaki sposób, jak to rzeczywiście wygląda. Badania były oparte, i to co zresztą podkreślała pani doktor w swoim wystąpieniu, muszą być oparte o różnorodne metody i również wiele powtórzeń, tak? To 2-3 powtórzenia od każdego pacjenta, więc tych próbek jest bardzo dużo. A więc i zarówno badania laboratoryjne prowadzone metodą koproskopową i real time przede wszystkim. I tu w real time w badaniach molekularnych mamy dzisiaj do dyspozycji bardzo dobre narzędzia, które umożliwiają rzeczywiście przesiewowe, screeningowe badanie, jednoczesne badanie wielu różnych czy pierwotniaków, czy helmintów i makrosporydiów w próbkach kału. Łącznie przez te 5-6 lat zebrano ponad 7000 próbek od 1633 dzieci w wieku przedszkolnym 1 do 6 lat. Czyli widzicie Państwo, że liczba próbek jest kilkukrotnie wyższa od rzeczywiście badanych pacjentów małych, właśnie dlatego, że potrzebne są powtórzenia.
Łącznie obszarem badań objęto okolice, czy województwo warmińsko-mazurskie, przede wszystkim powiaty ostródzki, nidzicki, szczycieński, olsztyński oraz samo miasto Olsztyn. I łącznie przebadano 27 przedszkoli. I to zaskakujące, aż 40% dzieci rzeczywiście zidentyfikowano, czy wykazało, stwierdzono zakażenie pasożytami jelitowymi. Więc problem dotyczy niemal połowy dzieci, które chodzą w wieku przedszkolnym. Najczęstszym pasożytem, tutaj niestety wkładł się błąd, Dientamoeba fragilis oczywiście najczęstszym pasożytem i była odpowiedzialna za infekcję 2/3, a więc nie 83,5%, a około 63%, przepraszam za ten błąd tu na tym slajdzie. Drugi w kolejności oczywiście owsik ludzki z częstością niecałych 30%. No i na trzecim miejscu na podium Blastocystis, o którym też była mowa w wykładzie pani prezentacji części pani doktor, niecałe 10% przypadków, jeśli chodzi o częstość występowania. A więc to podium tak naprawdę dotyczy głównie trzech gatunków pasożytów, które są najczęstsze rzeczywiście. Co ciekawe, to częstość występowania pasożytów, one dotyczyły, szczególnie dotyczy większych ośrodków miejskich, tam gdzie zagęszczenia są większe, zarówno jeśli chodzi o ilość ludności, jak i zagęszczenia dzieci, ilość dzieci w przedszkolach. W powiatach czy w przedszkolach położonych w terenach wiejskich, rolniczych okazuje się, że częstość tych infekcji jest zdecydowanie niższa niż w dużych ośrodkach miejskich, co zaskakujące. Tak jak wspomniałem, te trzy najważniejsze pasożyty to Dientamoeba fragilis, owsik ludzki i Blastocystis, o którym też była mowa. 1/3, czy 33% to z tych 7361 próbek to próbki wykazujące obecność Dientamoeba fragilis. Pozostałe Pozostałe patogeny, pozostałe pasożyty, takie jak Giardia intestinalis, Entamoeba coli czy Cryptosporidium, to były pojedyncze przypadki, czyli rzędu kilku próbek, kilku pacjentów zdiagnozowanych na 1600 przebadanych łącznie. Na co wskazują też te badania, to to, że nieco częściej chorują czy łapią infekcje chłopcy. Jest to istotne statystycznie, ale to, co najważniejsze, to rzeczywiście tym najważniejszym czynnikiem, które zwiększa ryzyko łapania infekcji, jest miejsce zamieszkania, tak naprawdę wielkość skupisk ludzkich, w którym dane dzieci funkcjonują. Tak? Czyli im większa miejscowość, im większe miasto, im więcej dzieci w przedszkolu, tym większe ryzyko złapania infekcji. Czynniki takie jak posiadanie rodzeństwa, obecność instalacji wodno-kanalizacyjnej czy spożywanie nieumytych warzyw i owoców nie wykazało tutaj istotności statystycznej, tylko trudno też metodą ankietową rzeczywiście to zweryfikować. No bo możemy deklarować rzeczywiście, że pilnujemy, że dziecko myje za każdym razem ręce, niekoniecznie zawsze mamy na tym pełną kontrolę. Ale rzeczywiście te dwa czynniki, a zwłaszcza miejsce zamieszkania jest bardzo silnym, ta gęstość populacji, w której przebywamy i nasze dzieci przebywają, ma bardzo istotne znaczenie na możliwość łapania tych infekcji, co pokazuje też, że nie bardzo <clears throat> często czasami mamy rzeczywiście możliwość ograniczenia ryzyka związanego. Zwłaszcza dotyczy to przede wszystkim, jeśli chodzi o tą częstość łapania infekcji, właśnie pasożyta, czyli Dientamoeby fragilis, tego najczęstszego, który występuje w populacji. I co ważne, co równie ważne jest to, że te infekcje bardzo często przebiegają, zwłaszcza jeśli chodzi o Dientamoeba czy Blastocystis, one bardzo często przebiegają bezobjawowo, o czym też jeszcze chwilę wspomnę. Porównując te badania oczywiście do wyników badań w innych krajach, one stosunkowo wyglądają podobnie. Oczywiście te badania wykonywane w różnych krajach często trudno porównać, ponieważ wykonywane są różnymi technikami.
Akurat zwłaszcza Dientamoeba jest bardzo trudnym patogenem czy pasożytem do wykrycia. Tutaj prym wiodą właśnie techniki biologii molekularnej, czyli real-time PCR, który trochę wniósł nowe możliwości, jeśli chodzi o diagnostykę tego pasożyta. I rzeczywiście tylko i wyłącznie używanie różnorodnej metodyki, różnorodnych metod i wielu powtórzeń daje rzeczywiście możliwość dokładnego, realnego spojrzenia na cały przekrój występowania tych pasożytów w populacji. Ciekawym przypadkiem jest Dania, gdzie jakby wyniki są bardzo zbieżne, jeśli chodzi o Dientamoebę fragilis, która również występuje z częstością często powyżej 40%. Blastocystis również bardzo często występuje na poziomie, w różnych populacjach w Europie, na poziomie tych kilku procent właśnie, a więc to są wyniki, które bardzo, bardzo są zbliżone często do tego, co obserwujemy również w innych krajach. No i to, co najważniejsze, jakby, to są te korelacje związane, wnioski płynące z tych badań, to to, że te korelacje właśnie związane z gęstością zaludnienia i gęstością populacji, w których żyjemy, jest bardzo istotnym <clears throat> czynnikiem ryzyka, ale równie ważne jest również to, że mniej więcej połowa dzieci z dodatnim wynikiem badania przesiewowego nie prezentowało żadnych objawów, a druga połowa, czy nawet nieco ponad, przepraszam, prezentowało objawy, natomiast 52 czy niecałe 53% dzieci było kompletnie bezobjawowych. Do najczęstszych objawów, to też jest jakby wynikiem tego, jakie patogeny czy jakie pasożyty wykrywamy w tych populacjach dzieci, to były często zmiany nieswoiste zupełnie, tak? Czyli na przykład zmiany skórne, problemy z koncentracją, niepokój, drażliwość, brak apetytu oraz odczyny alergiczne, a niekoniecznie stricte objawy związane z dolegliwościami właśnie bezpośrednio z przewodu pokarmowego, <clears throat> co ma oczywiście związek z charakterem, z gatunkami, które stwierdzano w populacji. Jakby podsumowując, wiemy oczywiście i byliśmy świadomi, że owsiki są jednym z głównych pasożytów występujących u dzieci w przedszkolach, w wieku przedszkolnym, natomiast zaskoczeniem i nową informacją jest to, że rzeczywiście najważniejszym pasożytem, którym jest powszechny, jeszcze bardziej niż owsiki, jest właśnie Dientamoeba fragilis, równie często i trzeci również istotny to Blastocystis, który często występuje wśród dzieci w wieku przedszkolnym. I ważnym jest również wniosek taki, że istnieje bardzo duża populacja nosicieli bezobjawowych, którzy jakby też mają wpływ na to, w jaki sposób rozprzestrzeniają się te patogeny w populacji i u niektórych oczywiście osób mogą wywoływać objawy chorobowe.